Wszystkie słowa życia. Nauczanie domowe. dziewiętnastego kwietnia. Dzieje apostolskie, rozdział piąty, wersety od siedemnastego do dwudziestego szóstego. Arcykapłan i wszyscy jego zwolennicy należący do stronnictwa Saduceuszów pełni zazdrości zatrzymali apostołów i wtrącili ich do publicznego więzienia. Ale w nocy anioł pański otworzył bramy więzienia i wyprowadziwszy ich powiedział: Idźcie i głoście w świątyni ludowi wszystkie słowa tego życia. Usłyszawszy to, weszli o świcie do świątyni i nauczali. Tymczasem arcykapłan i jego stronnicy zwołali Sanhedryn i całą starszyznę synów Izraela. Posłali do więzienia, aby ich przyprowadzono. Lecz kiedy słudzy przyszli, nie znaleźli ich w więzieniu. Powrócili więc i oznajmili: Znaleźliśmy więzienie bardzo starannie zamknięte i strażników stojących przed drzwiami. Po otwarciu jednak nie znaleźliśmy wewnątrz nikogo. Kiedy dowódca straży świątynnej i arcykapłani usłyszeli te słowa, nie mogli pojąć, co się z nimi stało. Wtedy nadszedł ktoś i oznajmił im: Ci ludzie, których wtrąciliście do więzienia, znajdują się w świątyni i nauczają lud. Wtedy dowódca straży poszedł ze sługami i przyprowadził ich, ale bez użycia siły, bo obawiali się ludu, by ich samych nie ukamienował. Ciągle dla mnie jest fascynujące, jak aniołowie mobilizują Kościół do ewangelizacji. I tutaj chciałem skupić się właściwie na jednym zdaniu, a ściślej na trzech słowach z tego zdania. Chodzi o to, że apostołowie usłyszeli, weszli do świątyni i nauczali. Usłyszeli, weszli, nauczali. Pierwsze słowo to, że usłyszeli. To ważne, że my jesteśmy otwarci na inspirację, na to, że aniołowie nas będą mobilizować, że aniołowie do nas będą przemawiać, że my będziemy otwarci na to, co Bóg zamierzył, na to przesłanie, które jest skierowane do nas. Zatem po pierwsze trzeba otworzyć uszy. Czasami trzeba potrząśnięcia nas, ponieważ żyjemy, wydaje się, jakby niektórzy w letargu, jakby niektórzy nie widzieli tej rzeczywistości Królestwa Bożego, głoszenia słowa, radości Wielkanocy. Więc trzeba potrząsnąć, otworzyć uszy. Po drugie, otworzyć serce.
Potrzebujemy wewnętrznego poruszenia, a w końcu pasji. Pasji, która nas będzie motywować, napędzać, która nas będzie nieść. I otworzyć umysł. Chodzi o zrozumienie, o mądre działanie, o logiczne postępowanie. Drugie słowo to weszli. Zatem ruszyli, nie czekali, nie siedzieli, nie narzekali, że jak to nam trudno, że nas więzią, że nas ograniczają, że nie możemy czegoś robić. Nic z tych rzeczy. Oni ruszyli, nie czekali i po prostu zaczęli działać. Po drugie, o świcie. Podkreśla to Słowo Boże. Natychmiast. Natychmiast. Jak tylko się okazja zdarzyła, jak tylko bramy zostały otwarte, natychmiast weszli do świątyni, aby głosić. O świcie. I w końcu do świątyni, czyli tam, gdzie byli ludzie. Tam, gdzie jest okazja do dawania świadectwa, do głoszenia. Po trzecie, nauczali. I czytamy, że to nauczanie było słowem życia. Ewangelią, czyli dobrą nowiną. Czymś, co poruszało, co dawało życie, co było życiodajne, co było życiowo ważne. I nie mamy wątpliwości, co to było. To była prezentacja osoby Jezusa Chrystusa, zmartwychwstałego. Tego Jezusa prezentowali apostołowie. To jest życie. To jest ta pasja i ta gorliwość, która ich niesie. Zatem usłyszeć, wejść i głosić. To jest te trzy słowa, które zostawił w sercach i w umysłach apostołów anioł. Niech zostawi też w tobie. Zadanie dla ciebie na dziś. Jaką życiową mądrość chciałbyś przekazać bliskim? Które słowa uważasz za żywe, za autentycznie niosące coś dobrego, ważnego? Które są dla ciebie słowami życia? Przekazuj je. Niech ci w tym błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.